Jako nowicjusz inwestycyjny zaczynam się powoli zastanawiać, czy w ogóle moja gra ma jakikolwiek sens, skoro są tak szybkie i niepotrzebujące snu automaty.
No, jako nowicjusz inwestycyjny zapewne ma Pan ograniczone możliwości wejścia ze swoim automatem na rynek, tak? Czy to rynek giełdowy, czy rynek walutowy. Na pewno kwestia przygotowania automatu, przetestowania go, zaprojektowania itd., itd., to jest spora praca i też wymaga pewnego doświadczenia już rynkowego. Natomiast nie powiedziałbym tak, że automaty transakcyjne są w stanie zdominować całkowicie jakikolwiek rynek finansowy na świecie. Na rynkach tak zwanych rozwiniętych, tak? Mówimy tutaj o Europie Zachodniej, o Stanach Zjednoczonych. Udział w obrotach automatów transakcyjnych już na wielu rynkach przekroczył 50%. Tak? Już w tym momencie na przykład dla amerykańskiego rynku akcji to jest nawet ponad 60%. A mimo to obserwujemy na tych rynkach bardzo różnych inwestorów i bardzo różne strategie inwestycyjne, które są realizowane. Z jednej strony oczywiście mamy inwestorów, którzy specjalizują się w wykorzystywaniu automatów, czyli w takim, powiedziałbym, sprinterskim biegu, jeżeli mielibyśmy tutaj analogii sportowej użyć, czyli mamy tutaj do czynienia ze strategiami bardzo intensywnymi, duża liczba transakcji, krótki czas trzymania pozycji, no i próba zarabiania właśnie na takich transakcjach. Z drugiej strony mamy bardzo dużą grupę inwestorów, także instytucjonalnych, dysponujących bardzo dużymi aktywami, którzy inwestują w taki klasyczny sposób portfelowy, po prostu budują swoje portfele długoterminowe papierów wartościowych i również osiągają bardzo dobre rezultaty. Oczywiście w zależności tutaj też od koniunktury giełdowej, czy szerzej mówiąc rynkowej, jedne strategie mogą przeważać nad innymi, ale nie ma tutaj takiej sytuacji, że jest to pojedynek jakby jednoznacznie rozstrzygnięty. To są zupełnie dwie kategorie. Z jednej strony mamy do czynienia z 100-metrowym sprintem, z drugiej strony mówimy bardziej o biegu na 3000 metrów, a w skrajnym wypadku nawet maratonie.
A jak to się przekłada na nasz konkurs Forex?
No, my tworząc założenia tego konkursu od samego początku przyjęliśmy, że to, o czym powiedziałem wcześniej, że to są dwie zupełnie niezależne kategorie inwestorów, dwie ligi. I tego nie można łączyć. Po prostu automatyzacja handlu stwarza pewne dodatkowe możliwości, które można wykorzystywać. Można osiągnąć pewną przewagę na rynku w konkretnych sytuacjach dzięki tym technikom. I stąd my postanowiliśmy przeprowadzić nasz konkurs także w dwóch ligach. Tak? Stworzyliśmy dwa rankingi. Z jednej strony mamy ranking główny, gdzie te automaty nie są dostępne w ogóle i tam będą rywalizowali ze sobą inwestorzy grający w sposób taki klasyczny, czyli osobiście. Mamy także tak zwany ranking automatów, gdzie rzeczywiście dopuszczamy wykorzystywanie technik automatyzacji handlu. I przyznam szczerze, że ja osobiście bardzo jestem ciekaw, jakie stopy zwrotu będziemy obserwowali zarówno w jednym, jak i drugim rankingu. Bardzo jestem ciekaw tego porównania, bo no, oprócz tego, że automatyzacja handlu tworzy pewne możliwości, potencjalne możliwości, to nie mamy tutaj nigdy gwarancji osiągnięcia tak naprawdę w tych samych warunkach rynkowych, w tym samym czasie jednoznacznej przewagi. Jest wielu, wielu inwestorów, którzy sceptycznie się odnoszą do powierzania swoich rachunków inwestycyjnych robotom i bardzo możliwe, że ten konkurs pokaże, że mają rację.